Pobieramy od naszych dzieci opłaty za czynsz, jedzenie i media i wiele osób się z nami nie zgadza, więc pozwólcie, że to wyjaśnię. Nasze dzieci dostają dwadzieścia złotych tygodniowo za wykonywanie obowiązków domowych. Raz w miesiącu symbolicznie potrącamy im po dwa złote za czynsz, jedzenie i media, razem sześć złotych. Wszystkie wpłaty i wydatki są zapisywane w specjalnych trackerach, które im przygotowaliśmy. Na początku miesiąca odejmujemy opłaty z ich oszczędności, a reszta trafia na wyzwania oszczędnościowe. To świetna lekcja zarządzania pieniędzmi. I co ciekawe, naprawdę to lubią. Czasem siedzimy razem, przeglądamy ich budżet, zapisujemy wydatki, a kiedy widzimy postępy, mogą dostać niespodziewany bonus. Wiemy, że wielu dorosłych żyje z długami i rachunkami przekraczającymi wypłatę. Nie chcemy, żeby nasze dzieci kiedyś też musiały się z tym zmagać. Dlatego uczymy ich finansów wcześniej, w bezpiecznym i wspierającym środowisku. Pomagamy im zrozumieć pieniądze, budżet, planowanie i odpowiedzialność. A wszystkie pieniądze, które zaoszczędzą, zostaną dla nich zachowane jako niespodzianka, którą dostaną w przyszłości. To dla nas świetny sposób, by zbudować finansową świadomość od najmłodszych lat. A jeśli chcecie kupić te wyzwania, link znajdziecie w komentarzu.